Rok 2030. Deszcz nie przestaje padać od 3 dni. Na obrzeżach centrum Londynu policja odnajduje ciało, leżące spokojnie, jakby ktoś je ułożył z precyzją chirurga. Brak oznak walki, zero odcisków palców. Motywu brak. To nie wyglądało na morderstwo, ani na samobójstwo. Po prostu ciało. Z braku tropów śledczy decydują się pojechać do centrali, gdzie za stalowymi drzwiami i w chłodnym świetle monitorów mają dostęp do archiwum miejskiego monitoringu. W kabinie kontrolnej czuć zapach starej elektroniki i wilgotnych płaszczy. 6 ekranów. Szum wentylatora. Nerwowa cisza. Protokół SI zostaje aktywowany. 48 godzin nagrań skondensowane do kilku sekund. I wtedy stop klatka. Ofiara, żywa, rozmawia, sama ze sobą. Data nagrania, 2 dni po śmierci. W tle lustro, ale odbicie jest puste. Jakby nikogo tam nie było. Kapitan Rose zbliża się do ekranu. Jego wzrok się zawęża. Coś zauważa i zastyga. Milczy. Cofnij. Powoli. Jeszcze raz. Zatrzymaj. Mówi. Wskazuje palcem ekran. Patrzy bez mrugnięcia. Bladość na jego twarzy, a ręka opada w dół. I wtedy.